Mhm. <laughs> Będę się czepiał. Uuuu! Okej. Jeden, potka. No oni na pewno, kurde, wydaje mi się, że w ogóle tylko oni byli, przez to oni wiedzą. Dawaj w tego NW, ja go zdismontuję może. No, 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 super, super. <laughs> No dobra, no dobra. Na moncie też można one-shotować, zapamiętajmy. Na moncie też można zone-shotować, nie ma w tym żadnego problemu. <laughs> Dobra, no to było w miarę sick, nie? To było okej. To realnie się używa, oni nie mają pojęcia. Dobra, 3, 2, 1, potka. O, zerwał się, zajebiście, to był mega przypał generalnie. No i jest.
Ej, jest.
Daj, 3, 2, 1, buty.
3.
I 3, 2, 1, engage. Nie, na kapuzę przyjął! O, super, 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 super. Dobrze, że mamy one-shota dwuczęściowego, nie? <laughs>
Wyłączył mi się interfejs podczas bity.
Już? No to dawaj.
Ale no bo 3 sekundy, nie?
Potka.
Do skrzyni.
Ta, ta, ta. No ale to finalnie jest 8. O, ale ładny jest ten zbieracz, dawaj zbieracza.
Tego na lewo.
3, 2, 1, buty.
Ale 3.
O kur...
One shot. Tylko ja...
O, zabiłem jednego z one-shota! Dobra, dobra, dobra. Odregaj, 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 odregaj. Musimy to... Oj, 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 oj. O kurwa, zdismontują. Nie ma, safe portal, a ten zdismontował. Uważaj, uważaj, uważaj. HP mi się już regeneruje, już tam wlatuje.
Aj, kurwa, nie miałem fooda, tak to bym zone-shotował dwóch.
Unlucky. Znaczy ja też odjebałem, nie? To nie będę się czepiał. Uuuu! Dobra, stary, odpłaciłem swoje winy. W tym momencie odpłaciłem swoje winy. Po prostu w tym momencie odpłaciłem swoje winy wszystkie. <laughs> Widzisz tych dwóch, co tutaj leży?
Widzę, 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 no.
<laughs> O, stary, tak strollowałem wcześniej, ale czuję, że to trochę odrobiłem. Pomogę ci z tankiem, bo ten na łeście to już mi uciekł. No, to zlutuję go po prostu na tej zasadzie. Dobra, stary, huge, tak szczerze huge. Ale tak się bałem, że strollowałem jak śmieć, że zagrałem to tragicznie, ale nie wyszło aż tak źle.
No ale mówiłem ci, nie? Healer padnie na one shota.
Mhm. Tak, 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 ty, bo on go lutuje.
Bo on nie dość, że miał krypta, to nie miał żadnej defensywki. Kto go lutuje?
Podpiąłem go, podpiąłem go. No ten ziomek jeszcze podjechał tutaj. What the fuck?
Tak?
No, jeszcze się wywali, stary.
Ale, o.
No właśnie padł. <laughs> On był droższy niż ziom, którego lutował, rozumiesz?
Ale głupek.
Był droższy niż ziom, którego lutował. Albion dzisiaj jest jakiś insane, podoba mi się ta gierka dzisiaj. No wątpię, nie?
Jedzie do SE, do SE, bardziej do SE.
Okej.
Bardziej do SE. Będzie ścinać przy kampie.
No tak, spodziewam się.
Dismontuje?
Oj, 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 oj. Nie, no nie mam jak, nie mam jak, nie mam jak.
Nie masz tego ten.
No, może, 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 może?
Nie masz jak. Shit.
Nie, co?
A ma homa? Nie no, ma homa na pewno.
Ma świeżego.
No ale to jest plate, nie? Kurde, jaki ładny był. Jaki on był śliczny.
Dobra. Chodź do hideoutu.
No. No zapiekło, no zapiekło, zapiekło. Piekielnie zapiekło.
No chyba, że we dwójkę to jest...
Nie wypchali mnie. Wypchali mnie. Xavix jest pizda. <laughs> Jest źle. No dobra.
Widzisz? Dlatego ci mówiłem, kurwa, nie jeździ się w tą stronę, ale ty wiesz lepiej, ty wiesz lepiej.
<laughs> Zrobiło się lekko problematycznie. Pa, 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 mam swoje minionki, oni wszędzie za mną chodzą, to są moje miniony. Pa, pa, wszędzie za mną.
Grzegorz, proszę. Grzegorz.
Grzegorz, kurwa. <laughs> Grzechu, coś ty kurwa zrobił. <laughs> No dotki mi podpinają. Kurwa, Grzechu, <laughs> proszę, puść mnie. Grzechu, kurwa. <laughs> Co tu się dzieje?
Przeżyłeś?
Pomocy!
Przeżyłeś?
Żyję, żyję, żyję!
O kurwa.
Mam kolegów, Xavix, kurwa, mam kolegów.
Błażej, Błażej.
Jasna sprawa. On ma W na to. Na odskok. O, poczekam z E, poczekam. Jak on odskoczy, to wtedy się w niego wpieprza. Masz odpalenie, czy nie? Nie masz.
Miał.
Okej.
Zdjąłem mu buty, nie?
Mhm. Ja do S pójdę, do M-ki jest. Możesz sobie go tam dobić. Znaczy nie, w sensie z tą czaszką to jest akurat klasyczna rzecz, to mnie nawet nie dziwi. Sam tą czaszką grałem bardzo dużo i ona jest po prostu broken. Jak się brawluje z czaszką, no powiem ci tak, ja 5-3 czaszką zabijam 8-3 przeciwników. Uważaj, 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 uważaj. A nie, to jest to duo, to jest to duo, nieważne. Ona jest po prostu broken. W sensie z nią się... Powiem ci tak, albo ją wykajtujesz, albo przegrywasz walkę. Kisor Spunk, uważaj, to jest jakiś fire i prawdopodobnie ma kolegów. Przeskoczę mu to, dobra. Ma firewalla? Ma firewalla, zbejtuję mu go. No postaw firewalla. Okej. Przeskoczyłem firewalla, tylko on przeszedł do ciebie. No i super, no i super. Uważaj, bo on zaraz ma E.
Sparżowałem go.
Mhm.
Oj, my bad.
Boże, jak on napieprza, nie? Stary, biliśmy, przerwałem mu to, jest okej. Biliśmy się na czaszkę, teraz bijemy się na fire'a. Jak ja kocham te broken bronie w Albionie, nie? Tyle to gówno bije, dwie najpotężniejsze bronie. Przerażające. Dobra, zabijam go, super. 700 koła, on serio był solo.
No i git, no.
Ja myślałem, że on jest w grupie, bo to Kisor Spunk wszedł tak.
W sensie on coś robi moby.
A co robi?
O, tu.
Okej. Ej, ładne. W sumie ładne.
Ej, ładny, ładny, ładny.
No, w sumie rzeczywiście ładne.
Sparżowany.
Dobra. Okej.
U, O stary!
O.
Ale plombo! <laughs>
Ale oni klapa dostali na pysk. Ale oni klapa wyrwali. I to był realnie ładny Blood Moon. To był 6280 Blood Moon. Mhm. Do Eski, jestem do Eski jak coś.
Podjąć. Mhm.
Widzę, że się przeregał ziomek.
Kingmaker się nastakował, uważaj.
Ta, ta, ta. Wyrwali obydwoje. Uważaj na Kingmakera głównie. Głównie uważaj na Kingmakera.
Stakuje się, uważaj, stakuje się.
Ta, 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 ta. A, zlagowało mnie niestety, ale jest okej, jest okej. O, nie trafił. Dobra, super, super. Może Kingmakera lecieć. Ja się zajmę kijem. Masz go? Ujawniłeś?
Tak, mam.
Dobra, ja nie wiem, czy on mi nie ucieknie. Chyba nie, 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 nie ucieknie mi raczej. Nie powinien. Ma mobilitki przede mną, nie? To był jedyny problem. Nie, nie ucieknie mi. Nie ma szans, że mi ucieknie. Do solówki próbujesz wejść? No nie, nie, nie. Dobra, idealna potka, idealna potka. Sekundę później bym go nie złapał. Dobra, zabiłem. Twój też widzę leży. Ile twój dropnął? Mój 600.
A, to. Milion. Mój to nie jest ten.
Milion, spoko. To on? Okej.
Nie.
Okay. No dawaj. Klata, Qsek, potka. W tego take care'a. Za 3, 2, 1. Buty. 3, 2, 1. Puu! <laughs> Broń tylko naprawdę.
I to był już ten.
No, to był generalnie piękny oneshot. No, oneshot był piękny, ale ten no nie, dobra, nie mogę na to patrzeć. No, przepraszam, nie mogę na to patrzeć.
Błażej. <gasps>
O, fuck. <laughs> Co? Czekaj, przepraszam, co?
Co to był za jumpscare?
<laughs> Dobra, nikt mnie tak nie wystraszył w Albionie przez ostatni miesiąc, tak szczerze. Nikt... Odbił denki pewnie, nie?
Worthy. No, jedzie na mnie dosłownie, do ciebie.
Ale zjebał.
Uj,
Ej, zepsuł, totalnie zepsuł. Totalnie zepsuł.
No powinieneś go na luzie dokaczować.
Masz purge'a, nie? Nie, nie, to jakby zupełnie bez problemu. Tu nawet nie musiałem się spocić, tak szczerze, on po prostu we mnie wjechał.
Nie ma bańki też.
To był najprostszy catch, jaki robiłem długo, od długiego czasu, nie?
No, poczekamy.
W sensie po prostu wjechał. Tu nie musiałem się niczym wykazać, tak na dobrą sprawę. Okej. No sorry, realnie. Jedyne co to musiałem kliknąć skille, no stał na mnie. Nie mogłem tego spieprzyć. Ten chory człowiek, co wszedł ze mną na rysy w zbroi, no właśnie, właśnie.
No jedną, nie.
Ja to podziwiam. Ej, ładny zbierasz denki, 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 denki.
Z dwie osoby chyba zwołczowałem. Jezus. O! Odbił do ciebie?
O, no prawie! No dawaj, dawaj, dawaj. Super, super, masz purge'a? Pił potkę?
No, a to już był Purge?
Oj, oj, oj.
Ja myślałem, że ty buty mówisz.
Nie, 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 on jeszcze butów nie spalił, poczekaj. Teraz spali buty. Chyba.
Nie, Assassinka odpalił.
Oj, będzie ciężko. Będzie cinko. Dobra.
Do ciebie?
Ta, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do... Spalił buty, spalił buty, czekaj, zejdzie mu tarcza. Teraz? Dobra, zabity, zabity, zabity chyba. Ta, zabity, super, super, super. Uuu, no close było, w sensie...
Pokaż, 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 pokaż.
A już, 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 już. No, ładny jest, ładny jest. 1 400 000, zobacz sobie. Ładny kilek wpadł, ładny kilek.
Ej, ładnie dropnął.
Mhm.
Dużo asurki miał w ogóle w sobie.
Realnie ziomek był ładniutki. Super.
Okej.
Kapuzę mu dopuszczę. Dobra, spadnie.
On zdimował.
No i tak, jest Iron Root.
To jest...
Jest... Aha, to jest root pod depsa, nieważne. Nie ma co się martwić.
O ja pierdolę, nie ten skill.
Widziałem to, widziałem to, widziałem to. Widziałem to. Ta, na moje oczka to widziałem.
GG.
Dosłownie na moje oczka.
Nie, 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 nie widziałeś tego.
Tu podpiął cię! Jaki agresor, ty! Pu, ale dżuk! <laughs> O, misiaczku, misiaczku. To nie ta liga, stary, to nie ta liga, to nie ta liga. Nie możesz tak grać, nie możesz tak grać, po prostu nie możesz tak grać.
Ej, dużo fejma dał. Dużo dał.
No, no, nawet sporo. Ty, jak ja go biję, wiesz, że jak ja go biłem, to biłem ciebie w sumie?
To jest...
Milion, ty, ładni byli. Realnie byli ładni. Fajne chłopaki.
Stary, ile oni fejma dali? A, bo 8-1 sakwę miał.
O, co to?
No taki...
Jakiś, oni się biją? Nie, obydwoje są tacy średnio, średnio ładni.
Ej, 5-3.
Ale kaczowali ładnego. No, no zabiję sobie tego jednego, nie?
Na mnie jest bystrzak. Sfollowuję bystrzaka, co? Bo on nie ma gdzie uciekać.
No spoko.
Ej, do NW jedzie, do NW, do ciebie, do ciebie, do NW gate.
No tylko ten...
Drogą.
No, okej, tylko że ja się biję z balonem, nie? Także mogę...
Okej.
Jak odbiję w Westa, może go podepnę? To jest ten King Wizard, tak?
Bo on ma safe portal? Nie, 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 ten drugi. Na P.
Okej, jednego zabiłem i drugi zdismontował. Trzymam ważne skille na Demona tamtego ziomka. Zniknąłem. Dobra. No i dobra, leży, leży. Tylko że teraz nie dołapiemy tego drugiego. No ale spoko, dubla zaliczyliśmy.
Znaczy, <clears throat> ten drugi miał safe portal, wiesz, to whatever.
A, okej. Dobra, no to spoko, to dobrze wyszło. Pierwszego, bo tutaj było ciepło z tymi mobami. Dobra. Masz calminga?
I co, no, dużo cemu.
Dobra. Okej. Ty, bo nie możemy go zabić, nie możemy go zabić. Oj, przeskoczył mnie. Dobra, jest git, jest git, jest git, jest git.
Ej, 6, 6, 2, 6, 2, awczy.
A w czy bez on jest na awku? Poczekaj, bo...
Tylko żebyśmy się nie wyjebali, nie?
Dobra. No co ty gadasz? To jest jakiś infinite money glitch. Niesamowite, ty. Masz inwiskę, żeby zniknąć? Klatę?
Nie mam, nie mam, nie mam.
Okej. Proszę. A, ja jestem odegrowany. Spoko, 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 spoko. Jest git. Czy my właśnie zabiliśmy randomowo sobie ziomków na serce? Bo byli na awku? Niesamowite. Niesamowite. Ziomek się zaloguje do gierki, tak, wylogował się, no jestem safe, jestem na terce, przecież mnie nikt nie zabije, nie? Ja. Wiesz co, ja sobie tutaj zdismontuję.
Ale <clears throat> cały czas na mnie, doista.
Ale nie powiem jakie. No właśnie, on jest taki...
Zatrzymał się.
Czekaj, 7 sekund, nie ma spina.
Spotuj go.
On stoi, stoi na mnie, po prostu na mnie stoi. On nie wie, że mu się bańka kończy.
Co robi?
No stoi, dostaje Dimo właśnie.
Co?
On ma... nie wiem co.
Co?
Nie wiem co.
Nie mam pojęcia. Nie wiem, co się dzieje. 2 miliony?
Co? Weź to zlutuj.
No, okej. No, nie widzę problemu, nie?
Co?
Nie widzę problemu. Aczkolwiek, okej.
Dobra.
Fine.
Ta bańka w tym kamieniu.
Fine. Nie, on się z kimś bije realnie, czy o co chodzi?
No z jakimś BL-em się kurwa bije, ty.
Co ty mówisz? Pokaż to. Bez kitu jest jakiś BL. Nie ma undeada. To jest szczur statikowy, ładny! Znaczy statik...
Ej, bo u mnie jest drugi, Błażej.
Co ty gadasz? Serio?
Tak, u mnie jest drugi.
Co ty mówisz? No ja zabiłem teraz jednego. Jest trupem? Ta, spalił się.
To dawaj do mnie szybko.
Dobra, 1 500 000 dropnął. Lecę do ciebie, tylko mam 5 sekund cooldownu.
No ja raczej go... Big Farm. No spoko, nie? Ale kumpla mi bijesz.
Tylko idzie w statika, nie? Biorę Calminga. Bije przy gankerach.
Ty, pa!
Czemu mnie wyzywacie? Nie wyzywamy cię. Czemu cię wyzywamy? Dobra, wysadzę mu jedną plombę. Jego trzeba na czas ogrywać. Perdżuję go.
Widziałeś chłopa, czy nie?
Czekaj, czekaj, uważaj, uważaj, bo on ma bardzo dużo OE, jego trzeba rozegrać na czas mocno. Skupmy się na tej walce.
No tylko, że ma kumpla, nie?
Ganker. Ta, widzę, widzę. Dobra, super. I teraz trzeba spieprzać.
A, on ma w chuj kumpli.
Dobra. Okej. Ucieknę, ucieknę.
Uciekniesz?
Ta, ucieknę.
Okej.
Jestem safe, jestem safe. O, stary!
Ej, even with five guys you can't kill us, brother.
A ty uciekniesz? Ja!
<laughs> Like...
Nice try, nice try, brother. Nice try, you're kinda good stream sniper. Jest trochę źle. O, jest bardzo źle. Nie wiem, czy nie umrzemy teraz.
Czekaj. O, o!
O, prawie, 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 no milimetry, milimetry, milimetry.
Dobra, dobra, kajtuj, kajtuj, kajtuj.
Oho, oho, bo ja mam 0 HP, nie? Ja mam 0 HP, to jest przypał. Dobra. Ja muszę zrekać, muszę zrekać. Dobra, przedżukowałem go, jak śmiecia. Znaczy, <laughs> jak tam gracza, nie? Ale ładnie przedżukowany. Padł, spalił się z klaty.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Insane. Insane, ziomek się z klaty spalił. A tego dobiję zaraz, tego dobiję zaraz. Dobra, pyk i pyk. Super, super, super. Dobra, stary, to było podwyższone ryzyko.
Widziałeś, jak to zagrałem?
Pięknie, pięknie, tak szczerze. I ty jeszcze buty mu sprowokowałeś o tą klatę, nie?
Jak gościu spalił buty do ciebie, to ja go podrzuciłem, dosłownie zabrałem mu połowę CDK z butów, w sensie połowę sprinta.
Mhm. Mhm. Lecę. Mega ciekawy bufik, ale on jest twardy, ja pierdolę. Podepnie moba? Dobra. Super. Solo dismount, pięknie. Nawet ładny ziomek. Ciekawe, czy coś ma w sobie, nie? Perdżuję go? Okej. No i tak, a, bo to jest naturka, w sumie jest mu co perdżować, no ale ciul w to. Dobra, trochę defsa mu tam podbije, a on nie ma, ma tylko E na healing.
Ale on nie ma ponki. Mhm.
Ponki nie ma, no, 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 dokładnie tak. No easy kill, nie? Easy kill. Myślisz, że coś ma, czy tak po prostu XP? Chyba po prostu XP, nie?
Zbierał, ma narzędzia w sobie.
Zbierał. Okej. No już go dobijam z E. Super. 86 tysięcy, no rzeczywiście miał wszystkie narzędzia. Podniosę sobie je. Ale popatrz, o co tutaj chodzi?
No odpuluj, odpuluj.
No zabić ich nie zabijemy, no przecież mają te holasy i inne gówna. Znaczy holasy, przepraszam, naturki. Ty, go nie wyplombimy go zaraz? Tak, już od naturki dostał bufa, nie? Już od naturki wyrwał. Ale tak kajtując, kajtując, może? Im zaraz przysadzimy.
No tylko żeby ci nie dociął ten chłop, nie?
Tak. <laughs> Rentierzy, kurwa. Muszę odpulować, muszę odpulować, muszę odpulować.
Zlutowałem.
No. Ej, a już losowaliśmy Adusia. Już losowaliśmy parę minut temu. I siemka Majcia, siemka, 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 witam, witam.
Dobra, no jakbym chciał, tego nie dolutuję.
No co ty robisz? On mnie bije.
Co?
No, jeszcze mnie przeskoczył, Boże. Zirytował mnie teraz, chodź, musimy go zabić. Zirytował mnie, bo jak użyłem E, to on użył W i mnie przeskoczył generalnie.
On ma
Przedżukowałem jego Q.
żółtego balona w ogóle.
Ta, ta. Też sobie zniknę.
Patrz, tu.
<laughs> No prawie, prawie.
Żartowałem.
Buty, nie powinien mieć jeszcze butów.
Uuu, przeszedł mnie.
Ale jebaniutki ma wyczucie, tak szczerze. Bardzo ładnie mnie przeskoczył, widzisz?
O kurwa.
On bardzo prediktuje, on bardzo prediktuje. Ziomek jest ciekawy. 1 100 000. I no jak to teraz dolutować, nie?
No ale należy bańkę oddać tako.
No oddał, no oddał. Się poczuł i oddał. Ale wiesz, no szacuneczek, że podjął walkę. To mu trzeba przyznać.
No ta, no ta.
No nie wiem, I guess. Może mi się uda, choć wątpię. Last Kingdom. Pa, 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 pa.
Podepniesz go?
Mhm. <laughs> No chyba się nie spodziewali do końca tego, nie? Chyba się po prostu tego do końca nie spodziewali, co się stanie zaraz. Ej, 300 tysięcy?
Milion, kurwa, milion.
Łe! Ja się potroszował. Ej, no i tu jest 600 koła. Jak my to zlutujemy?
Ale nie mam.
3, 2, 1, potka. Chyba nie za daleko. Jest ziomek. Dawaj tego na dole, ucko. 3, 2, 1, buty.
Ten na lewo.
I 3, 2, 1, pyk. Uuu. Clean. Szczerze? Clean, clean, turbo clean. Uuu! Ej, ale te skrzynki ostatnio sypią, co jest? Ja już, stary, wczoraj montowałem film, na którym miałem sam zajebisty drop z tych skrzynek, nie?
Nie mam miejsca.
I teraz jest dosłownie to samo, sam zajebisty drop. Trzeba się zrzucić w mieście, stary, nie mam dźwigu praktycznie. Bo on może nam uciec tutaj. Wejdzie? Weszło, okej. Persz, kurwa, no nie dało się. Ej, użył skilla, użył skilla! Super, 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 super. Powinniśmy go dopchać, powinniśmy go dopchać.
Ale mam w sobie, mam w sobie.
Dobra, zajebiście, zajebiście. Ile dał? 2 miliony. Aigę? O kurwa, ale gówno. <laughs>